Dzień dobry, 1 wrzesień roku pańskiego 2025, kolejna rocznica wybuchu II wojny światowej. I wiele osób mówi, no a co, Pan Bóg przez 6 lat to był na urlopie, nie widział, co się dzieje, nie mógł powstrzymać tego całego draństwa. Mógł. Mógł. Nie zrobił. Dlaczego Bóg nie powstrzymał tragedii i śmierci? No, podobno 50 milionów, niektórzy mówią 100 milionów ludzi w tej całej tragedii mogło zginąć. No to jak to jest? Przecież Bóg jest Bogiem wszechmogącym, wszechwiedzącym. To nie dość, że wiedział przedtem, co się będzie działo, to w czasie tego trwania mógł wszystko zatrzymać. Mógł. Dlaczego nie zatrzymał? Dlatego, że nie ingeruje w wolną wolę człowieka. Jednocześnie Bóg ostrzegał nas, chociażby w Fatimie i wielu innych miejscach, o tym, że taka tragedia nastąpi, jeśli ludzie się nie zmienią. Jeśli ludzie nie potraktują Boga poważnie, nie zaczną przestrzegać zasad, o które Bóg prosi, a są tylko naprawdę dwie. Kochać Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. Jak ktoś by kochał drugiego, to nie napadałby na niego z bronią i nie zabijał go, prawda? No, oczywista sprawa. Bóg i Matka Boża w Fatimie mówi w następujący sposób. Drogie miłe dzieci, kończy się pierwsza wojna światowa. Proszę cię, módlcie się, nawróćcie się do Boga, ponieważ przed wami jest druga wojna światowa, która będzie jeszcze większą tragedią. Można ją zatrzymać i można uchronić się przed tą tragedią, jeśli będziecie odmawiali, oczywiście oprócz nawrócenia i częstego przyjmowania Komunii Świętej, różaniec. Ponieważ różaniec to taka modlitwa transformowana, kiedy my się zwykle modlimy byle jak, to w tym momencie Matka Boża modli się za nas. I ta modlitwa do Boga dochodzi w sposób doskonały. Trwa to co najmniej 20 minut, 15, 20, zależy kto jak odmawia szybko. Więc jest taki moment, kiedy my się staramy zrobić coś, nawiązać łączność z Bogiem, a Bogu jest to niesłychanie miłe, modli się za nas i gdyby ludzie odmawiali ten różaniec, nawrócili się, to tej drugiej wojny światowej by nie było. Ale większość ludzi ma to wszystko gdzieś. A dzisiaj jest jeszcze gorzej niż było przed drugą wojną światową. Matka Boża objawiała się dalej siostrze Łucji, kiedy ona ta była zakonnicą, i mówiła o trzeciej wojnie światowej, że przed nami jest trzecia tragedia trzeciej wojny światowej. Więc to samo prosi o to, żeby ludzie się nawrócili.
Żeby odmawiali różaniec, na jak najczęściej przyjmowali komunię świętą. No byli dobrymi ludźmi, kochali Boga jak ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. A większość ludzi ma to gdzieś. No więc ta wojna trzecia światowa będzie na pewno, ale od każdego z nas zależy, jak ona będzie przebiegała w naszym domu, w naszej okolicy, czy znajdzie się kilku sprawiedliwych, którzy będą się modlić o pokój. Ja jestem gotowy, żeby umrzeć. Jakby anioł, ja mam rewelacyjne życie. Gdyby anioł przyszedł i powiedział, że umieram dzisiaj, to ja bym był super szczęśliwy. Prawdziwe życie zaczyna się tam, nie tu. Tu jest egzamin. No, wypadałoby go zdać i przejść. Ale moje dzieciaki nie są. W wyniku czego ja wolałbym, żeby ta trzecia wojna światowa była jak najpóźniej, albo jej w ogóle nie było. Dlatego zachęcam wszystkich do modlitwy różańcowej, do jak najczęstszej, do chęci bycia w Kościele codziennie, ponieważ Jezus Chrystus każdego z nas zaprasza codziennie, każdego. I mówi: przyjdźcie i spożywajcie z tego wszyscy, to jest ciało moje wydane za wasze grzechy. I tego zaproszenie na ucztę do Króla Królów nie wypada lekceważyć. Chodzi o intencję. Jeśli człowiek jest zapracowany, ma wiele dzieci, ledwo, no musi pracować, żeby żyć i nie może pójść w tego, to chociaż chęć bycia w Kościele, pojednania się z Bogiem, by zbliżenia się do Boga i można przyjmować komunię świętą duchową nawet, kiedy jesteśmy w pracy. Jesteśmy zajęci. Komunia święta duchowa to jest, modlimy się tak, jak pamiętamy. Jeśli nie mamy modlitewnika, załóżmy, to tak, jak pamiętamy z mszy świętej, czyli spowiadam się Panu Bogu Wszechmogącemu, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, wszystkie takie najkrótsze, najbliższe modlitwy eucharystyczne. I potem prosimy, żeby Bóg nam tą komunię świętą dał. Jeśli jesteśmy zacni, to może anioł przyniesie i nam ją da. A jeśli nie przyniesie anioł, to prosimy o to, żeby to Bóg dał nam w sposób duchowy. Jeśli komuś zależy, to Bóg zawsze ułatwi. Ja, będąc na środku oceanów i mórz, nie mogłem przyjmować Komunii Świętej, bo niby jak, księdza nie ma. Ale zależało mi. Więc poszłem do księdza arcybiskupa Gocłowskiego i powiedziałem, o co chodzi, że chciałbym, żeby miał Najświętszy Sakrament na statku. Oczywiście super się zdziwił, bo takiej opcji nigdy nie było. A Jacek bardzo chciał, modlił się. I ja dostałem dokumenty mówiące o tym, że mogę pływać z Najświętszym Sakramentem na statku. Taka prośba do każdego księdza, którego się zwrócę na kuli ziemskiej, żeby tą komunię świętą mi dał. W dwóch językach, angielskim i hiszpańskim. O tam, gdzie Hiszpania, to po angielsku słabo mówią. Dostałem i ponad 20 lat pływałem z Najświętszym Sakramentem. Zrobiłem coś, co jest niemożliwe. Niezgodne z wszystkimi przepisami. Dlatego tam jest Pirat, Kapitan Katolik, bo przepisy dla mnie to obcy świat.
Chodzi o to, że już Rzymianie starożytni mówili, że bezwzględne przestrzeganie prawa jest największym bezprawiem. Bezwzględne przestrzeganie prawa jest największym bezprawiem. I dotyczy to między innymi mojej sytuacji, kiedy ja nie mogłem mieć Najświętszego Sakramentu na statku, mimo iż biskup mi ten papier dał. To było to niezgodne z wszystkim. Ja miałem tabernakulum, tak? Ja jestem nadzwyczajnym szafarzem Eucharystii dla ludzi morza. No więc coś tam było, coś nie wiem. <laughs> Ale się udało. Bóg pozwolił. <laughs> Więc każdemu, komu zależy, to Bóg pomoże. Więc módlmy się do Pana Boga, żebyśmy byli jak najbliżej Pana Boga i nigdy Go niczym nie obrażali. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów, wszystkim błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.